Na statek zaciągnąłem się, gdym dzieckiem jeszcze...
Eee, eee, coś się stało.
Jezu, jeszcze się zeżygał, Boże.
Stary, te podróże portalowe to nie są dla mnie chyba, wiesz?
Podróże portalowe, my już tu jesteśmy od dwudziestu minut, po prostu wychlałeś czterdzieści kufli.
Porąbało się. Stary, gdzie my w ogóle jesteśmy?
Jestem trzeźwy, wszystko pamiętam. Nie wiem, w jakiejś karczmie na jakiejś wyspie.
Ale czemu taki gruby jesteś w ogóle?
Najwidoczniej w tym wymiarze nie omieszkam się.
Ale masz suchy?
Zajebiste, nie?
No.
Ty takich w życiu na oczy nie widziałeś.
A porąbała cię, chłopie, ja miałem żonę. A ty nie.
Ja też miałem żonę.
Tak, kogo?
No. Przecież z kimś musiałem mieć Miltona, nie? Nie, Milton to mój wnuk. Sorry, jestem zachlany.
Tego.
Lloyda.
Lo, ale...
Trochę już nie żyje.
Ale... To nie musisz mieć żony, tylko dziewczynę.
Wszyscy nie żyją. Ale ona nie żyje, debilu. Wlad- Wladimir ją zabił.
Eee... Ach.
No i poszedł spać, idiota. Ech. Wstawaj, idioto.
Eee.
Wstawaj.
Zostaw mnie. Ała, kuźwa, przypieprzyłeś mi mieczem.
Wstawaj.
Skąd masz ten miecz w ogóle?
Wstawaj, dzbanie. Nie wiem.
Dobra.
Mam też szpadel.
O. A, pusty.
Anything take your fancy.
Poproszę
Hope
Ej, zostaw już.
kufel.
to see you again.
Niech mu pani nie nalewa więcej.
A, dobra, dziękuję.
Pani jest głupia.
<coughs> Zadławiłem się.
Idiota. Dobra, słuchaj. Muś... Pamiętaj o naszym zadaniu. Musimy znaleźć Antixa.
W jakim zadaniu? Oj, chyba znowu się zaczyna.
Musimy znaleźć Antixa.
Stary! Chyba znowu się zaczęło.
Jezus Maria. Co za chlejus.
Po jednym kuflu.
No, po jednym. Dowaliło ci do poprzednich.
No możliwe, ty. Stary.
Chodź. Ja już wcześniej obczaiłem, jak ty leżałeś na planie.
Ale piękna pani tutaj siedzi w ogóle. Witam serdecznie.
Stary, to jest wiedźma.
Kim pani jest?
Ja jestem wiedźmą z Holandii.
Z Holandii? A co pani tu robi?
Tak. O, synku, sama bym chciała wiedzieć.
Ogólnie to mam takie pytanko.
Słucham.
Bo był tutaj taki y, typ bardzo podobny do mnie. Tylko że ja jestem przystojniejszy, a on brzydszy. I on...
Mówisz o tym chlejusie, który kazał na siebie mówić Anti-X?
Tak.
O, tak, to jest bardzo zły człowiek. Przyszedł nachlany do mnie i opowiadał mi o zamiarach zniszczenia świata. A ja powiedziałam mu, jak może odpalić laser.
No właśnie, ogólnie to się tego... Y, tak, o i ogólnie to jest w taki sposób, że my tutaj próbujemy go powstrzymać i trochę wylądowaliśmy w tym świecie tak z dupy trochę.
Śmieszne, że najpierw powiedziałam mu, jak odpalić laser, a teraz będę wam tłumaczyć, jak go zatrzymać. No ale dobra. Już wam pomagam.
To,
Tylko muszę sięgnąć w głąb swojej... Yy, pamięci.
to, to ja się odwrócę może.
Pamięci. To ty myślałeś, że co?
No co?
Niech już wiedźma myśli.
Dobra, słuchajcie. Ogólnie nie mam pojęcia, jak ten laser wyłączyć. To musicie sami wymyślić. Ja tylko wiem, jak włączyć. A Antix popłynął nachlany statkiem. Gdzieś daleko stąd. Mówił coś o jakichś wulkanach, że coś potrzebuje stamtąd i że jest to ostatni wymiar, w którym musi zdobyć coś, co jest mu potrzebne. Nie wiem, gadał o jakichś relikwiach, pierdu, pierdu.
Dobra, ogólnie, a mam takie pytanko. A my moglibyśmy otworzyć portal, tylko pewnie pani nie powie za darmo, więc musimy coś pani pewnie przynieść. No nie?
Możesz mi przynieść... Ee,
Jakąś pewnie skrzynię złota, bo w końcu jesteśmy w świecie chyba pirackim, jak to widać po statku. Jakim?
nie, karpia potrzebuję.
Karpia?
No święta idą. Nie chce mi się łowić.
Mi też się łowić nie chce, a możemy jakąś skrzynię skarbów, jakąś, o, jakiś prezent dla, dla wnuczki powiedzmy, czy coś, po prostu pani da.
Dla wnuczki?
No.
Dobra, mogą być martwe ryby.
Co? Co, martwe?
Ryby do zabawy.
Dobra, to ja pójdę do się kogoś innego spytać jeszcze o portal. Dziękuję za pomoc, całuję rączki. Ma pani No, no dobra, całuję rączki, do widzenia.
A spierdalaj!
Siema, mordo.
Siema.
Potrzebuję y, informacji o portalu do innych wymiarów. Y, za co, za co chcesz?
O, kolejny.
Tylko za nie, nie za ryby, nie za ryby, tylko za...
Czy ty już ze mną nie rozmawiałeś?
Nie, nie kojarzę pana, to był pewnie mój klon Anty-X.
A, tak kazał na siebie mówić. Tak się składa, że przyszedł tutaj, mówił coś o jakichś relikwiach, które potrzebne mu są do zniszczenia światów, do odpalenia lasera. Mówił coś o jakichś wulkanach, że to ostatni wymiar, w którym musi coś znaleźć. Pewnie popłynął do tych wulkanów. Chłopaki, musicie, musicie go powstrzymać, chłopaki, bo nas wszystkich pozabija. Musicie go, chłopaki, powstrzymać, bo on nas wszystkich pozabija. Nie wiem, jak otworzyć ten cały portal, ale może uda wam się go złapać, póki jeszcze jest tutaj. Był tu niedawno.
Dobra, to mam taki pomysł. Yy, że on pewnie za, za szybko stąd nie wyjdzie z tego wymiaru. To mam taki pomysł, żeby po prostu coś dla pana zebrać po prostu na przykład. Jak, jakąś skrzynię czy cokolwiek, żeby po prostu panu się opłacić. Bo tamta wiedźma jakaś porąbana, ja chcę nam, chciałem nam pomóc, ale no... Ona serio dziwna.
Że po co wy mi coś macie przynosić?
No w końcu bohat- my bohaterami jesteśmy, a my za darmo nic nie robimy. Więc chcemy po prostu dać.
Dobra. Możecie mi przynieść karpia.
Run.
Co ci ludzie mają za karpia wszyscy?
Stary, nasrane w łbach mają.
Ja chciałem jakąś skrzynię skarbów czy coś. A ci nie. Po co?
Ty jesteś pewien, że to nasz statek?
Nie, no właśnie go kradnę.
Aha. Czaję.
E, są rzeczy ważne i ważniejsze. W ogóle kiedyś pływałeś na statku, bo ja kiedyś pływałem.
Tak, to prawda.
<clears throat>
Oni mówili coś o jakichś wulkanach, czy nie?
Nie mam pojęcia opia, ale widzę, ma, tą mapę mamy.
No, ta baba i ten chłop mówili ogólnie, że Anty-X popłynął do jakiegoś wulkanu.
E, Anty-X tu chyba jest, ty. Widzisz?
O, co ty gadasz?
No patrz, Anty-X tu chyba jest.
My musimy go złapać.
Gdzie on jest? Czekaj, gdzie musimy płynąć? Szybko musimy, musimy, gdzie musimy płynąć? Musimy w ogóle zawrócić, musimy, dobra, musimy zawrócić. W ogóle mów mi, kiedy będziemy do, do, do dobrej pozycji.
Nastaw kurs na południowy wschód.
No, no, jeszcze, no, S P.
S S E, jeśli nie potrafisz myśleć.
Nie potrafię tak. Spokojnie się, ja, ja wiesz, na, ja na komputer.
S E. Trzeba załadować wszystkie.
On ma jakoś w ogóle, ty. A coś on tu w ogóle jakichś swoich złoczyńców wziął ze swojego wymiaru? Na przykład ciebie, powiedzmy.
Nie wiem, ale płyniemy prosto na niego.
E, ogólnie tam coś strzela fajerwerkami chyba też.
No, wiesz, istnieje dość duże prawdopodobieństwo, że to nawet nie jest on.
To nie byłby na czerwonej mapie, nie byłby zaznaczony.
Ty myślisz, że on by sobie pozwolił na to, żeby być zaznaczonym na mapie?
Tak, bo to ja.
W sumie prawda.
Dlatego jako, jako Mroczny X nie jest zaznaczony, ale on jest, on, wiadomo, że on jest Filipem, więc dlatego zaznaczony będzie. Jesteśmy blisko. Przygotuj szybko broń.
Ej, to my mieliśmy te! Kotwicę! Mogę mówić, że jesteśmy już za blisko.
Zawracaj! O, szlak.
No, jesteśmy najgorszymi piratami, jakim możemy być, tak szczerze mówiąc.
To prawda. Będą chcieli się bić z nami.
Ten drugi statek, ten drugi statek, ten co tam ma tą taką czerwoną
Płynie do nas.
Dobra, wpieprzamy się w ten statek.
Chłopie, wchodzi nam na pokład ktoś. Jest tu! Bije mnie!
Nie, nie umieraj! O, jesteś! Uff.
O jest. Czy oni uciekli?
To był jakiś, jakiś... Nie, to za nami chyba, ale jednego zabiłem, jednego zabiłem. To był jak, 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 jak luj jakiś jego ten, podwładny.
Zawracaj, będę walił z armat.
On tam jest jak luj. Nie strzelaj na razie, ten, mam mało kul z tego co wiem chyba, co nie? Czy mam dużo?
Mamy pełno kul.
A, no to luj. Co, jak starowaliśmy komuś w ogóle ten. Bo, ale bezcelowo też nie strzelaj, pamiętaj. Dobrze, trafiłeś!
Rozwaliłem maszt.
No i już toną.
Po nich. Podbijaj bliżej. W- Wbiję na pokład. Stary, tu nikogo nie ma.
Nie? Jak?
Ale są, są jakieś skrzynie. Podpłyń bliżej.
Płynę do ciebie. O kurde.
No i po nich.
Czy to nie było anty-Xa?
Chyba nie.
Ale mamy gdzie jestem?
O kurwa, tylko nie Bydgoszcz.
Gdzie my jesteśmy? I co to jest? E, kim ty jesteś?
Dzień dobry.
Bez mało rozmowny. Jakieś drzwi się otworzyły.
Zobacz, coś tam jest na górze.
Właśnie nie wiem, co tam jest na górze. Chodźmy to sprawdzić, ale powoli.
Nie. Przepraszam.
Przepraszam, kim pan jest?
Cholera, tępi idioci. Zamiast zgonić Anty-Xa, strzelacie do moich. Ja jestem szeryfem tego morza.
Ty kurwa nie żyjesz.
Nie strzelajcie do moich powierników.
Dobra, zamknij ryj.
Zajmijcie się Anty-Xem.
A tutaj to co drzwi, to co mam tam skoczyć, tam mam.
Zaraz was przez nie wypuszczę.
A otwarte są już.
Ale posłuchajcie mnie dobrze.
No.
Anty-X popłynął do wulkanu. Tam jest ostatnia relikwia, której potrzebuję.
Jakiego wulkanu? Ja tu pierwszy raz w tym świecie jestem.
Mamy tu tylko jeden wulkan, idioto.
Myślisz, że ja wiem kurwa, gdzie wulkan jest, chłopie?
Znajdziecie go.
Nie mam pojęcia.
Macie mapę na statku.
No w sumie ta. Ale ja tak umarł. Czyli zatonął. Musimy nowy zajebać.
Dam wam nowy, ale pod jednym warunkiem.
No.
Musicie przynieść mi karpia.
Okej.
A więc idźcie do wulkanu i powstrzymajcie Anty-X.
Dobra.